Święta, święta lecą, siostrzyczki moje piękne, no witam, chodźcie do mnie, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Także my razem z siostrą chciałbyśmy panu doktorowi złożyć najpiękniejsze życzenia i życzyć zdróweczka, pieniążków, no i żeby żona się nie dowiedziała.
O! Tak. O! Tak, tak. <laughs> Świetnie, świetnie.
Ja się oczywiście dołączam do życzeń koleżanki. <laughs> Wszystkiego naj, naj, naj. I żeby panu doktorowi oddali to prawo jazdy.
Tak. No a ja chciałem wam, moje drogie pielęgniareczki, życzyć tego, co sobie najbardziej w tym roku wymarzyłyście.
Podwyżka!
<laughs> A to w tym roku nie trafiłem. Ale w takim wypadku ma...
O, proszę bardzo!
No, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Oj, siostry są, cześć siostry, cześć. Oj, siostra jest.
Co jest, panie Adamczyk?
No co, siostra mi igłę w żyle zostawiła.
Co zostawiła?
No i igłę w żyle, no.
To jest wenflon!
A, wenflon, wenflon, ja wiem, jak wygląda wenflon. W zeszłym roku na weselu złapałem. No.
Dobrze, siostrzyczki, lećcie powolutku, ja do was przyjdę.
Jeszcze Adamczyk.
Panie Adamczyk, no, mój ulubiony pacjent.
No, cześć.
Panie Adamczyk, wśród moich pacjentów to pan jest taki Robert Lewandowski.
No. Ho, ho. Kurczę, panie doktorze, wie pan, że ja mam tego kumpla, mam takiego kumpla w Zakopanem. Wie pan co, i on też strzyże owce.
No?
I też na niego mówią Lewandowski.
Czemu?
No jak czemu, no? 5 goli w 9 minut. No normalnie, no. <laughs> Ale super, ja się bardzo cieszę, powiem szczerze mówiąc, cieszę się, że pan doktor przyszedł.
No.
To się super składa, bo ja akurat wychodzę.
Tak. Słuchaj, co pan robi? Gdzie?
Ja wychodzę, bo ja wyzdrowiałem, panie doktorze.
Tak?
Tak, i tutaj korzystając z okazji mam prezent dla pana doktora, bardzo proszę. O, tak mało.
Ale panie Adamczyk, no co pan? Nie, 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 ja nie mogę, nie.
Ale dajże spokój, przecież cały szpital mówi na ciebie, doktor, nie trzeba było. Masz, bierz. No.
Nie trzeba było.
<laughs> No właśnie, właśnie.
A z jakiej to okazji? Bo...
Ano z takiej to okazji, że ja wyzdrowiałem, panie doktorze, ja już jestem zdrowisieńki.
Tak?
Wszystko się udało, terapia się udała, wszystko. Pan mnie wyleczył, dziękuję, panie doktorze, jestem zdrowy.
No.
Wyzdrowiałem, zamknij się! Nie widzisz, że załatwiam wypis?
Panie Adamczyk, a z kim pan tutaj rozmawiał?
W którym miejscu?
Gdzieś tutaj, gdzieś.
Gdzie?
No tu gdzieś, tu.
Tutaj?
Tutaj.
A, czyli pan też to widzi.
O. Widzę, panie Adamczyk. Widzę, że pan długo stąd nie wyjdzie. Do widzenia.
No i widzisz, co żeś narobiła, musiałaś się ujawniać? Dobra, chodź, pogadamy sobie troszeczkę. <laughs> Ale powiem ci, ale zmiany w tym roku, nie? To był przełomowy rok, powiem ci. Kurczę, aż musimy to poświętować, nie? Zobacz, co zapierdzieliłem z szafki ordynatora. Oryginalny szampan. Dom pierdzielnią! <laughs> Kurde, no co? No, ja wiem, że nie można mieszać alkoholu z lekami, no. Ale ja się przygotowałem. Od miesiąca leków nie biorę. Co? Nawet ty jesteś jakaś taka wyraźniejsza. <laughs> A co mi zrobią? Co mi zrobią? Andrzej mnie ułaskawi. No. To oni się wszyscy dziwią, czemu ten Duda ułaskawi tego Kamińskiego. Ja się to w ogóle nie dziwię. Wiesz, jak się ciężko kieruje ministerstwem z więzienia? No ale teraz miejsce w więzieniu się zwolniło, to sobie bury wskoczy. <laughs> Tak, no. Ale powiem ci, ale przynajmniej ten Duda to coś robi, nie jak ten Komorowski. Siedział 5 lat w tym pałacu i tylko wynosił te meble. No wiesz, ja to się nie dziwię, że ten Duda wygrał te wybory. A zresztą, <laughs> jaką on miał konkurencję, powiem ci. Ta Ogórek, no. Dobra, no dobra, no wyszła do ludzi, wyszła do ludzi. Co się miała w domu kisić? <laughs> Proszę cię. Kurczę, 2,3%. To przynajmniej wiemy, ile mamy słoików w Polsce. No. Albo ten Palikot 1,4. Co to jest za wynik? Po wieczorze wyborczym to Kwaśniewski miał tyle w wydychanym. No. Proszę cię. Kurde. Ale powiem ci, ja to bym zagłosował na tą Grodzką, wiesz? Jakby ona kandydowała, to ja bym na nią zagłosował. Na Grodzką bym zagłosował. Jak to czemu? Wiesz, prezydent to musi mieć jaja. No. <laughs> Daj spokój. No ale ty, a słyszałaś, podobno tym wiceministrem kultury został ten, Kurski. <laughs> Jak to nie wiesz, który? Ten, co na Majdanie selfie robił. <laughs> Jak to nie wiesz, co to jest selfie? To ja ci wytłumaczę. To chodzi o to, że jak chcesz zrobić coś, a nie masz kogoś, żeby to coś zrobił, to to coś musisz zrobić sobie z rąsi. No.
A powiem ci, że i w Sejmie nowe twarze, ten Kukiz, Liroy. Powiem ci, do kompletu to tylko brakuje pana Japy, Moniki i Kulfona. No. Ale powiem ci, ja tam się cieszę, że ten Macierewicz wrócił, wiesz? Wiesz, my to nadajemy na tych samych falach. Ja to się dziwię, że on ze mną tutaj nie siedzi. <laughs> Teraz słyszałeś? Podobno zwolnił tego swojego nowego doradcę, tego takiego chłopczyka, nie? No, jednak się okazało, że nie dostanie za niego 500 zł. Ale powiem ci, ja to nie wiem, co się dzieje w tej Polsce. Cały czas coś zmieniają, cały czas coś ustalają. Powiem ci, niedługo będą dochodzić, czy konstytucja jest zgodna z konstytucją. Powiem. No, co? Ale powiem ci, na szczęście w Polsce będziemy mieli teraz bombę atomową, wiesz? <laughs> No i powiem ci tak, najlepiej i najbezpieczniej dla wszystkich by było, jakby to mi dali zapalnik.
Ale szybciej, szybciej, panie Puchacz, co się pan tak ciągnie jak druty, no. I wyżej głową, bo pan szlafrok poślini. O, i jeszcze raz pan tak kaszle, to pan będzie panele odkupował. Śmiało, śmiało, za 15 czwarta, ja muszę pana wypisać. No już, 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 no. Panie Puchacz, same problemy z panem w tym szpitalu, same problemy, naprawdę. Panele i buty. Ach, panie Puchacz. Przepraszam bardzo, dlaczego pan się chwieje? Może mi pan zdradzić tajemnicę, dlaczego pan się chwieje? Godzinę temu uczestniczyliśmy w tej samej operacji. Proszę bardzo, ja stoję prosto, a pan się chwieje. Wstyd, panie Puchacz, naprawdę wstyd. Pan powinien być zrelaksowany. Ostatnie pół godziny przesiedział pan gdzie? Na basenie. Proszę, niech pan zna moje serce i sobie spocznie.
Nie.
Tylko nie na zawsze. <laughs> Ej, gdybym wiedział, że takie problemy będą z panem w tym szpitalu, nigdy nie zdecydowałbym się pana otwierać. No ale trudno stało się. Kończmy ten romans, bo tenis nie będzie czekał wiecznie. Puchacz January. Czyli po angielsku styczeń. Nie no, panie Puchacz, błagam, niech mnie pan nie załamuje. Za 15 czwarta. Wybudzamy się.
Nie miała tyle.
Wybudzamy się, bo za dodatkową narkozę policzę.
Gdzie ja jestem?
No chyba nie w piekarni, no nie widzi pan? O, proszę, stetoskop, kitel, masa chorych. Jest pan w szpitalu, ale radziłbym się tym nie podniecać, bo właśnie pan wychodzi. Sprawdzimy ostatnie badania. Krew w normie, mocz, słomka. No co ja widzę, pogratulować. Brawo, brawo, bravissimo. Stolec był.
Tego nie wiem, bo spałem.
No, spał pan jak zabity. Ha. Widzi pan, tyle było narzekania, tyle było problemów. A tu proszę, już po wszystkim, już po strachu.
No ten, rachu, ciachu i po strachu.
No, dokładnie, rachu ciachu i po strachu. A właśnie, a propos rachu ciachu, to właśnie sobie przypomniałem, że powinienem panie Puchacz, w imieniu całego personelu medycznego naszej placówki bardzo serdecznie podziękować.
To nie ma za co. <laughs> A za co?
No jak to za co? Za to, że tak chętnie wziął pan udział w naszej akcji. Przeszczep, mała rzecz, a cieszy.
Czekaj.
No niech pan nie będzie skromny. Na liście naszych najlepszych dawców jest pan w tej chwili na trzecim miejscu.
Łe.
O, łe. Jakie to typowo polskie. Pół Polski kibicuje Kubicy, jak dojedzie trzeci, to wszyscy robią łe. Ale pocieszę pana. Od 2 godzin lideruje pan w klasyfikacji ciągle żyjących.
O. <laughs> Tak jest.
A jak się czuje nasz czempion? No ale panie Puchacz, pozytywne myślenie. To podstawa, pozytywne myślenie. Bywało gorzej? A, no właśnie. Bywało gorzej, jest lepiej, a będzie jeszcze lepiej.
Nie. Nie, nie.
Pozytywne myślenie. W końcu jest pan bohaterem, tak?
Nie, nie, nie.
No jak nie, no jak nie, no jak nie?
Nie.
Pańskie narządy mogą uratować życie kilkudziesięciu osobom.
Zara.
Co?
<laughs> Pan ze mną tego nie ustalał.
A jak ja to miałem z panem ustalić? Jak ja pana pierwszy raz na oczy zobaczyłem, to już pan leżał na stole. Kompletnie unplugged. Czyli bez kontaktu. Zagłosowaliśmy z kolegami, 7 głosów za, a pan się wstrzymał.
A ja?
Czyli praktycznie jednogłośnie ustaliliśmy, że trzeba pana trochę jednak poczyścić.
To ty jak pożyczy się upaprałem gdzieś?
No niech pan nie udaje głupszego niż pan jest, no.
Nie, to jest...
Przecież chusteczką nawilżoną nie wyciąłbym panu połowy płuc. Po co to przedstawienie? Niech pan nie przesadza, to jest tylko jedno płuco. Gdybym panu nie powiedział, w życiu by się pan nie zorientował. A tak proszę, nie ma pan jednego płuca, ciągle pan żyje i jest pan bogatszy o 250 zł.
O!
No.
Trafił się kupiec, poszło na pniu, nawet nie zdążyłem do siatki schować. A, pańska żona dzwoniła, pytała, jak jest z nerkami. No to proszę jej przekazać, że z nerkami jest bardzo dobrze.
No. O.
Pierwsza poszła na Allegro, a druga cały czas czeka.
No przynajmniej tyle.
U mnie w lodówce. No ale tu musimy się uzbroić w cierpliwość. Jak nikt nie wciśnie kup teraz, no to aukcja potrwa jeszcze ze 2 tygodnie.
No ale ja chciałem tylko wyrostek.
Co pan chciał?
Wyrostek!
To wyrostek cały czas pan ma. Nie ciąłem, bo nie było chętnych. Za to na trzustkę to się tak hieny rzuciły, że jakby pan miał 5, przysięgam, wszystkie bym opylił.
Pan żeś mi wszystko wyharatał. Pan żeś mi normalnie wszystko wyharatał. Co to było nocy, jak człowiek grypy?
Panie Puchacz!
I normalnie wszystko wyharatał.
Panie Puchacz!
Jak tak można?
Przypominam panu, że jestem lekarzem. A więc nie wyharatałem, tylko bardzo uprzejmie zrobiłem panu więcej miejsca w środku.
<laughs> Ciekawe po co?
Po co? Na jeli?
Ta.
To. Co pan tu z liczbą mnogą wyjeżdża? Ile pan ma jelit?
No tak, no. No, jelito...
Jelito grube i dalej niech pan już nie szuka.
I? No, a jelito...
A jelito cienkie o tej porze powinno lądować w Madrycie. Śledziona boli?
Nie.
Taki żart medyczny. Jak nie ma, to jak ma boleć? No dobrze, a na przykład jak się pan na przykład rusza albo to czuje pan, dotyka się, czuje pan dyskomfort?
O, ta.
Tak?
Ta.
No, to nawet mogę uznać, że mnie to interesuje. A gdzie?
A tu...
No ale dokładnie, no co, szlafrok pana boli?
Nie no, koło dwunastnicy.
Koło czego? Koło dziesiętnicy. Koło dziesiętnicy. Teraz to już koło dziesiętnicy. Jak się pan przestanie dotykać, to na pewno przestanie boleć. A najlepiej, to jakby pan nic łapskami przy sobie nie majdrował. Żyje pan teraz dzięki zmyślnemu systemowi drenów, woreczków, gumek i paru innych gadżetów, o których nie mogę panu powiedzieć, bo bym zdradził tajemnicę lekarską, no a potem musiałem pana szybko zabić. <laughs>
Wszystko pozabierali. Nie, nic dla człowieka nie zostało.
Beksa Lala pojechała do szpitala, a w szpitalu powiedzieli...
Takiej beksy nie widzieli.
Panie Puchacz, pan powinien ze szczęścia płakać i po rękach mnie całować.
Nie, nie.
Nawet sobie pan nie zdaje sprawy, jakim stał się pan teraz bogatym człowiekiem. Tylko na tej jednej, jedynej małej operacji zarobiliśmy, uwaga, 10 tysięcy złotych, 800 euro i 50 szwedzkich koron.
No, a to od kogo?
Od Oceanarium w Malmö.
<laughs> Melme, ciekawe za to.
Za oskrzela i pęcherz. Połowa całej kwoty należy do pana, połowa do mnie. Wszyscy są szczęśliwi. Bardzo się cieszę, panie Puchacz. Bardzo się cieszę, że w przenośni, ale i dosłownie stanął pan na nogi. Proszę, to są pańskie badania. Proszę zanieść do domu, żonie się pochwalić. Proszę żonę ode mnie serdecznie pozdrowić. To już będzie wiedziała, o co chodzi. Proszę, do siatki, do siatki, do siatki.
Nie skąd jakiś...
No co, co? Do siatki, wiatr się zawieje, pan się zachwieje, zgubi pan kartkę, przyjdzie pan jeszcze raz?
Nie, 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 nie.
No.
A to nie, to...
A co to jest?
Nie, to se wychodzę, to se...
O nie, panie Puchacz.
Nie, no i...
O nie, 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 nie.
Nie, nie, no...
O nie, nie.
No i...
Palić papieroski z jednym płucem?
A to jednego.
Nie. Wykluczone. Niech pan spojrzy.
Nie.
Palenie zabija, tak?
Nie.
No, tym magicznym ruchem uratowałem pańskie życie. O nie.
Nie.
O nie.
Nie, to moje. Nie, to dla zdrowotności.
O nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Ja tylko wykonywałem swoje obowiązki, panie.
Nie, nie, nie.
Nie mogę.
Nie.
Nie mogę.
No nie.
Po prostu nie.
No nie, no.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie. Nie. Nie. Chyba że nie wiem, to jest jakaś forma pańskiego podziękowania.
No nie.
Wówczas nietaktem byłoby odmówić. No i co? I gdybym nie szperał w reklamówce, to bym pomyślał, że jest pan albo gburowaty, albo nieśmiały.
Co?
Po co to się chować? Po co? Schował, schował. Czyli tak się pan wynudził u nas w szpitalu, że zaczął pan listy do rodziny pisać, tak? To proszę teraz mnie posłuchać i się stosować. Po pierwsze, nie pije pan, po drugie, nie pali pan, a po trzecie, panie Puchacz, więcej radości z życia. Do widzenia. Coś jeszcze?
No to. No nie pije, nie pali, pijany w.
Nie, no panie Puchacz. Przecież gramy w jednej drużynie, nie będziemy się faulować, tak? Pić pan nie może, palić pan nie może, ale że tak powiem w tych sprawach, prawda, cały czas agresywnie, prawda, do przodu, tak? No.
Tak. W tych sprawach, panie Pucharz, może pan ciągle stawiać na atak. A, bo w tych sprawach się akurat niewiele zmieniło.
To znaczy niewiele.
A zna pan to? Co to za zagadka dwie kulki i armatka? No, to jakby pan tą zagadkę chciał opowiadać kiedyś w jakimś towarzystwie, no to raczej, żeby nie wyjść na laika, niech się pan trzyma wersji z jedną kulką. Do widzenia, panie Pucharz.
Witaj. Cześć.
Powiem ci, cieszę się, że żyję.
Super jest, super jest.
O, najbardziej mnie cieszy, że doczekałem.
Czego?
Wrak wraca.
O, to się wyjaśni w końcu, ty.
No dokładnie. A patrz, co załatwiłem.
A co tam kitrasz? Skierowania masz.
No, chodź okulista.
Masz, dwa masz do urologa, weź się zamień.
Mam urolog, mam. A na co?
Na cytologię.
O, daj, nie mam, nie mam.
Też?
Ale masz kardiologa, kardiologa mi daj.
Masz cytologię? A mało mam kardiologa.
Dam ci dwie kinenoskopie.
Co?
No te kinenoskopia.
A co to fajne?
Taka rurka z kremem.
To dawaj. Dawaj mi.
No masz, weź się. O, widzisz, a ja jeszcze idę do stomatologa na NFZ.
Po co?
Aparat założyć.
Chyba na dziąsła. Ha, ha, ha.
Chłopaki!
Tu!
Chłopaki!
Tutaj! Tu!
No to co się chowacie?
Tutaj!
Chłopaki! Mam! W końcu mam!
Prostatę!
Nie! Skierowanie!
Chyba do psychiatry.
Nie, lepiej!
Do ogólnego!
Do sanatorium!
Pokaż to!
Patrzcie, to tak wygląda!
Pokaż!
No!
Ty jest stary i głupi.
Co?
I głupi.
No i głupi jeszcze.
Kubku, to nie jest do sanatorium.
No do czego?
To krematorium.
A?
No to...
Się spalisz ze wstydu.
No to takiego?
Dziadek, cześć, mamy ci coś z bracholem do zakomunikowania.
Cześć, wnusiu!
No cześć. Słuchaj, dziadzio, wyjeżdżamy.
Gdzie wyjeżdżacie? Do sanatorium?
Nie do sanatorium, za granicę wyjeżdżamy.
A po co za granicę?
No bo tak.
W Polsce dobrze!
No właśnie, że nie. Zresztą on ci to powie.
Co?
Co mnie tutaj dziadek trzyma, to jest brak nadziei. Wszyscy żyją tu historią, zamiast swoją przyszłość zmienić. Tu nie ma perspektyw, nie ma punktu zaczepienia.
Chwyć się za robotę, gnoju, to ci się pozmienia.
W Rajchu w restauracji jeszcze zaglądam do lodówki.
Nie żałowałbym gotówki. I co widzę?
Bar.
Nie narzekaj, gówniarzu, czasy takie złe nie są.
Parówki.
Ja w twoim wieku jadłem kartki na salceson.
W tym kraju nie ma nic, nie ma żadnych powodów, by tutaj tkwić.
Bez nadziei i bez szans, gdzieś tam lepsze życie czeka nas.
Tu nie brakuje nic, trzeba walczyć, żeby godnie żyć.
Bo na ziemi nie istnieje raj, pożyjesz kilka lat, to zrozumiesz sam.
Chciałbym poczuć, jak się żyje w wielkiej aglomeracji, mieć apartment wieżowcu, a nie kisić się na stacji.
Jeśli chcesz, wnuczku, wdychać wielkomiejskie powietrze, to w Warszawie przynajmniej nie pogubisz się w metrze.
Kasy dużo mam, dwa etaty to za mało. OLT już kurde całkiem splajtowało.
Jest prawda, o której wy jeszcze nie wiecie, kto nie radzi sobie w Polsce, nie poradzi sobie w świecie.
W tym kraju nie ma nic, nie ma żadnych powodów, by tutaj tkwić. Bez nadziei i bez szans, gdzieś tam lepsze życie czeka nas.
Możecie uciekać stąd, pamiętajcie jednak o tym, że
Na ziemi nie istnieje raj, pożyjesz kilka lat, to zrozumiesz sam.
A ty co się nie odzywasz, ciebie to nic nie obchodzi, że z kraju uciekają obywatele młodzi?
Kto będzie wrzucał kasę do zusowskiej czarnej dziury i harował dzień i nocą na nasze emerytury?
Bo ja z nimi wyjeżdżam, drogi Leopoldzie, zostałbym, lecz umoczyłem w Ambergoldzie.
Co?
Chodź, dziadek.